Cześć i czołem, Mikluski z Rosołem. Słuchajcie, dzisiaj zaczynamy nowy rozdział, jeżeli chodzi o kuchnię. Czyli startujemy z produktami, które wytworzone są u nas. Co prawda są w miarę nowymi produktami w Borach Tucholskich, ale dzięki temu, że można je tu wyprodukować, będziemy je pokazywać, będziemy je serwować i będziemy je nazywać. Na chwilę obecną, słuchajcie, chodzi nam o gęsinę i kaczynę. Zacząłem produkcję, hodowlę gęsi i kaczek, to się świetnie sprawdza. Mamy tutaj piękne pola, mamy jeziora, więc idealne miejsce do hodowli tego typu rzeczy. Myślę, że one przyciągną turystów zagranicznych. Myślę, że polskie gęsi bardzo słyną na zachodzie, a w szczególności w Niemczech. Przewaliłem praktycznie cały internet, żeby znaleźć produkty, które są produktami polskimi, jakimiś stricte polskimi, czy niemieckimi nie ma. Główne produkty, które są takie garmażeryjne, to są produkty francuskie, więc oprzemy się o kuchnię francuską, zresztą jak cały świat zawsze się opierał. Natomiast będziemy sobie modyfikować to pomału na nasze borowiackie, że tak powiem, warunki, więc zapraszamy Was w tej sytuacji. Zobaczycie zaraz, jakie mamy produkty i co tu się będzie działo. Produkt w ogóle, a właśnie, najważniejsze nie powiedziałem. Produkt nazywać się będzie Foie Poulet. W wersji podstawowej, docelowej, jesiennej będzie się nazywać Foie Gras, czyli gęsia wątróbka. Natomiast teraz jest okres taki, że gęsi nie mają więcej niż 20 cm, więc oprzemy się o inną wątróbkę, o wątróbkę drobiową i o wątróbkę wieprzową. A myślę, że będzie równie dobrze. Dodatkowo jeszcze zresztą zaraz wam pokażę. Tak jak powiedziałem, słuchajcie, drodzy Państwo, tu mamy wątróbkę. Jest jej spora ilość, specjalnie docelowo. Ona była moczona w mleku. Ja to mleko odlałem, no nie pomyślałem za bardzo. A mogłem Państwu, że tak powiem, pokazać jak, no ale to no nie było to zbyt ciekawy widok, po prostu trzeba ją zalać, słuchajcie, żeby to wyszło, trzeba po prostu tą wątróbkę całą będzie zalać w mleku, zostawić na całą noc. Ja tak zrobiłem. Oprócz tego mamy pieczarki, które docelowo mają być zastąpione naszymi polskimi grzybami. Myślę, że prawdziwki tutaj, borowiki szlachetne będą najlepsze. Oraz mamy tutaj cebulę, w tym wypadku specjalnie wziąłem szalotkę, bo chciałem, żeby to było bardziej francuskie i mamy tutaj naszą polską słoninę, która będzie też robić tutaj za przetłuszczenie wątróbki. To są tak naprawdę wszystkie składniki, które tutaj są do tego potrzebne. Dodatkowo jeszcze dochodzi sól, pieprz.
No, bierzemy, słuchajcie, drodzy Państwo, teraz tak. Zostaliśmy zaproszeni przez panią Dorotę Gromowską, która jest zarządcą, że tak powiem, wioski grzybowej na imprezę Święto Grzyba. Zostaliśmy tam zaproszeni jako ciekawostki, jako ktoś ciekawy, powiedzmy. Gość, który ma coś zaprezentować. Długo i namiętnie zastanawiałem się, co tu można zrobić. Szandary odpadają, no bo odpadają, dlatego postanowiłem, że tak powiem, wprowadzić ten nowy trend. No i właśnie to, co dzisiaj robimy, postaramy się tam zrobić i prezentować gościom właśnie, którzy przyjadą z Bydgoszczy, z całej Polski praktycznie rzecz biorąc, na miejsce. Więc ja tutaj teraz kończę już gadać i biorę się pomału do roboty, więc słuchajcie, pierwsze co bierzemy teraz sobie tutaj, kroimy cebulkę, kroimy pieczareczki, wrzucamy, słuchajcie, wszystko tutaj. Ja mam akurat przygotowanego woka i olej. Trochę oleju zawsze trzeba dodać, dlatego że nie zmieści się z całą tą ilością rzeczy na zwykłej patelni, więc to delikatnie podsmażam, ale nie żeby spalić, tylko trochę będzie podsmażone i później to wszystko wyląduje w garnku i będzie ugotowane. Więc te po kolei kroki będę wam Państwu pokazywać, więc do zobaczenia za chwilę. Drodzy Państwo, właśnie kroiłem cebulę. O, jest strasznie mocne, słuchajcie, naprawdę. Wiecie, co zrobić, żeby nie płakać podczas krojenia cebuli? Należy włączyć jakiś film romantyczny i płakać do tego filmu, bo przy tej cebuli nie idzie. Słuchajcie, już pokrojoną. Teraz bierzemy się za krojenie pieczarek, ale najważniejsza będzie rzecz przed nami, czyli będzie trzeba oczyścić z błon naszą wątróbkę, więc do tego zaraz dojdziemy. Dobrze, czyli co, cebulkę bierzemy, przerzucamy sobie już pomału do woka.
Słuchajcie, minęło już dobre pół godziny, takie lepiej. Zobaczcie, nasza wątróbka ciągle jeszcze puszcza tutaj wodę, mleko, pomimo że była wytarta. No jeszcze chwilę ją posmażymy i przerzucimy do garnka z rosołem. Ale nie bójcie się, że się rozpadnie, może się rozpaść, dlatego że tak czy inaczej docelowo będzie zmielona, więc nie ma najmniejszego problemu. Ale powiem Wam, że zapach jest niesamowity. Ten ocet winny dodatkowo tutaj dodaje roboty. Myślę, że go nie będzie zbytnio czuć w smaku, bo było go mało. Natomiast no, robi fajną robotę, jeżeli chodzi o zapach. Już mamy, słuchajcie, usmażoną tutaj naszą wątróbkę. Przerzuciłem ją do gara. Zaraz zaleję ją bulionem i będziemy ją gotować gdzieś koło pół godziny, żeby to wszystko bardzo ładnie zmiękło. Więc do zobaczenia później podczas mielenia. A jeszcze jedna ważna sprawa. Pozostały boczek zostawiłem jeszcze. Zostawiłem jeszcze pieczarki i zostawiłem jeszcze cebulę, dlatego że też wrzucimy ją później jeszcze jako surowe do gotowania.
Bonjour ponownie, drodzy widzowie. Witam Was serdecznie. Słuchajcie, już mamy wszystko gotowe. Zobaczcie, ja się przebrałem w coś takiego, co mi pozwoli się ewentualnie ubrudzić, dlatego że już tutaj sobie nasza masa jest gotowa. No, podobno jest rewelacyjna w smaku. Miałem tutaj testera. Wyjadł trochę. Tu mamy mikser i bierzemy się do roboty. Oprócz tego miksera mamy już przygotowane dwie kuwetki, do których będziemy wkładać. Tu mamy smalec, który położymy na to. I bierzemy się do roboty. Zresztą chodźmy, weźmy, zróbmy coś. No, ciężko powiedzieć, ile tej masy będzie. Najpierw weźmy silikonową. Weźmy sobie silikonową. A później najwyżej zobaczymy, ile masy nam wyjdzie. Dobrze, to się bierzemy do roboty i do zobaczenia za chwilę. Nasza masa już wylądowała. Teraz musimy to zamknąć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że mało przemielimy, tylko tyle o ile, żeby trochę było mimo wszystko poczuć smak wątróbki, jak będzie się jeść. Takie mam zdanie, nie wiem, następnym razem najwyżej zrobimy bardziej mieloną. O, zobaczymy. Nie, zdecydowanie za mało, trzeba pomielić to bardziej, ale będę potrzebować dwie ręce, więc zobaczymy się, jak już będę przekładać do foremek. Widzicie, dlatego warto czasami robić takie eksperymenty sobie, dlatego że teraz wyszło na to, że nie pokroiłem na mniejsze kawałki wątróbki wieprzowej i ona podczas mielenia pulpy zostawała mi. Tu mamy, zobaczcie, jak wygląda to. Wygląda to ładniej w rzeczywistości <laughs> niż tutaj. Mam nadzieję, że po upieczeniu będzie super wyglądać. No, w każdym razie musiałem z gara wybrać, słuchajcie, wątróbkę wieprzową i teraz będę ją osobno musiał zmiksować, dlatego że no niestety jest twardsza od tej drugiej, więc na to trzeba zwrócić uwagę. I voilà, mamy gotowe. Mamy gotowe, słuchajcie. Można byłoby powiedzieć, że to jest pasztet, ale to nie jest pasztet. To jest foie gras. To jest foie gras, ale no nie z gęsich i kaczych wątróbek. Tu jest wątróbka drobiowa i dodana specjalnie wątróbka wieprzowa, żeby dodać tą gramaturę, ten smaczek charakterystyczny. Roboty pół dnia, nagrywanie filmu drugie pół dnia. Mamy godzinę, słuchajcie, teraz wam powiem, 16, a my dopiero jesteśmy na etapie smażenia tego wszystkiego. Słuchajcie, garów mamy tonę, chociaż myłem po drodze jeszcze, jak był czas. Starałem się zmywać, no to i tak mamy tego tonę, więc Czy to jest gra warta świeczki, to się dowiemy, jak to się upiecze. Ale czy to jest gra warta świeczki smakowo? Ponoć rewelacja. Jak tak, będziecie mogli skosztować, słuchajcie, tego wszystkiego sobie <clears throat> już na święcie grzyba w Krzywogońcu. No ale jeszcze nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Tutaj tak się zastanawiam, czy jednej na przykład nie zrobić na przykład ze śliwką albo z żurawiną. Będzie bardziej borowiacko, bo teraz jest tak po francusku, jak kazali. Przemyślę temat, pójdę do piekarnika, jeszcze po drodze zwinę jakąś śliwkę wrzucę, może będzie troszeczkę ten smaczek fajniejszy. Dobrze, do zobaczenia w każdym razie po upieczeniu. Tak, moi drodzy, to pasztecik trafił nam do foie gras, przepraszam. Trafiło nam do piekarnika, słuchajcie, ustawiamy sobie 200 stopni. Przyjmujemy czas koło 2 godzin. Zobaczymy, co się dalej wydarzy. Do zobaczenia.